Jestem na moście. Ogólnie tu jest taki ruch jakby jednokierunkowy. Przekroczyłem land. Ogólnie jestem teraz w innym landzie. Jestem w Germersheim. Piękne widoki. Tu za wiele nie ponagrywam, bo ja tylko taką przejażdżkę robię. O. Widoki piękne. Ten most jest może niedługi, ale fascynujący. Ja nim kiedyś jechałem autem, ale o, kiedyś się przejadę tutaj. Ciekawe widoki. Kontenerowce to w tej wodzie na pewno musi być minimum dziesięć piętnaście metrów głębokości lub więcej. Dobra. Ja sobie zejdę znowu po schodkach. Nie będę się bawił latanie naokoło.